W Krośnieńskiej Bibliotece Publicznej odbył się finał 22. Konkursu Literackiej Twórczości Młodzieży. Uczniowie z 22 szkół z Podkarpacia rywalizowali w kategoriach poezji i prozy.
Młodzież ma okazję popisać się swoim talentem tak naprawdę. Młodzi twórcy mieli za zadanie napisać wiersz lub prozę. W konkursie wzięli udział uczniowie szkół podstawowych, szkół średnich z Krosna, z powiatu krośnieńskiego oraz z województwa podkarpackiego.
Celem konkursu było promowanie czytelnictwa, literackiej wrażliwości i wyobraźni wśród młodzieży.
Chcemy promować słowo pisane, które trochę zanika w tych czasach, ale okazuje się, że zainteresowanie konkursem jest tak duże, a młodzież właśnie w przestrzeni biblioteki ma okazję pokazać się.
Jury oceniło 140 prac zgłoszonych do konkursu.
Nie tylko jedna, ale mam tak naprawdę trzy uczennice tutaj, nie tylko moje, ale również koleżanek. Nasza młodzież jest cudowna, jest wspaniała, chętnie uczestniczy w przeróżnych rodzajach konkursów, są bardzo aktywni, są bardzo kreatywni, są bardzo twórczy i my jesteśmy bardzo dumni z nich. Naprawdę jesteśmy szczęśliwi, że mamy taką wspaniałą młodzież. Tak naprawdę staramy się ich motywować do tego, żeby działali, żeby byli aktywni, żeby starali się brać udział w konkursach. Przygotujemy ich, przygotowujemy nie tylko do matury, ale także do tego, żeby sobie fajnie radzili w życiu, żeby też może troszkę własnej inwencji do tego wszystkiego wkładali. Więc tworzą, tworzą, my ich wspieramy, próbujemy motywować do tego, żeby brali udział w różnych konkursach i twórczości, i recytatorskich, wszelkiego rodzaju.
Brałam udział w wielu takich konkursach już od 5 lat. Nieskromnie można powiedzieć, że zajmuję na nich wysokie lokaty. Biorę udział w takich konkursach, ponieważ jest to częścią mojej pasji.
Na zwycięzców czekały nagrody. Konkurs odbył się pod patronatem prezydenta miasta Krosna i starosty powiatu krośnieńskiego z finansowym wsparciem miasta Krosna.